Ale jakiś sygnał.
3, 4!
Plan jest taki, że rozpoczynamy olimpiadę. Działamy na olimpiadzie tutaj. Wszyscy, którzy będą chętni, mogą przejść na basen, gdzie Fundacja SODA rozłożyła Aquaglide'a.
Wczoraj postawiliśmy AquaGlide i dzisiaj mamy możliwość korzystania tego w ramach współpracy Fundacji SODA i Bosir Barcin razem organizujemy Dzień Dziecka.
Fundacja SODA and Bosir!
Co polecasz?
Soczek naturalny, tutaj z koła gospodyń wiejskich.
Wspólnie żeśmy gotowały i kroiły.
Tak zwany handmade.
Ojej, ale dobry. I tak, proszę Państwa, nasi dzielni strażacy. A pan co tutaj robi teraz? Mogę to nagrywać, czy nie? Jak to się nazywa? A ile będziecie tutaj godzin? Co będziecie robić, czy nie? Czy tak? Fajnie, fajnie. No, patrzcie ludzie, jestem strażakiem dzisiaj.
To ja tylko tak szybko powiem, jak ten scenariusz ma wyglądać. Pójdziemy taką paradą na naszej bieżni do połowy boiska, następnie na to boisko się skierujemy.